Jest akt oskarżenia przeciwko byłym funkcjonariuszom Służby Bezpieczeństwa i Milicji Obywatelskiej, którzy w mieszkaniach przetrzymywali dokumenty podlegające przekazaniu Instytutowi Pamięci Narodowej. Wśród nich były m.in. materiały operacyjne, które zawierały dane o pacyfikacji kopalni Wujek.
Trwające od dłuższego czasu śledztwo pozwoliło ustalić, ale pozwoliło także przede wszystkim zabezpieczyć dokumenty wytworzone bądź zgromadzone przez komunistyczne organy bezpieczeństwa państwa, które znajdowały się w prywatnych rękach, w rękach oskarżonego Witolda Z. Dokumenty te zostały zabezpieczone, stanowią materiał dowodowy, który będzie wykorzystany w procesie sądowym.
Akt oskarżenia został skierowany wobec dwóch osób: Witolda Z., byłego funkcjonariusza Departamentu I MSW PRL, który później zajmował kierownicze stanowisko w strukturach Urzędu Ochrony Państwa, oraz Kazimierza Z., byłego funkcjonariusza Milicji Obywatelskiej, który pełnił z kolei kierownicze stanowisko w Urzędzie Spraw Wewnętrznych w jednym z miast w regionie.
Większość tych materiałów, zwłaszcza znalezionych tych w trakcie pierwszego przeszukania u pierwszego z oskarżonych, były to materiały dotyczące jego działalności agenturalnej w krajach zachodnich w latach 70., materiały dotyczące szkoleń agentów, materiały, że tak powiem, legalizacyjne służące do legendowaniu danej osoby jako obywatela de facto innego kraju niż w rzeczywistości. Tudzież informacje dotyczące stanu bezpieczeństwa właśnie w czasach stanu wojennego.
Oskarżonym grozi od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności.
Remont odcinka drogi krajowej nr 1 w okolicach Dąbrowy Górniczej trwa już od jakiegoś czasu, a utrudnienia, jak wiadomo, najbardziej dają się we znaki kierowcom. Jednak z dobrych informacji, według komunikatów Urzędu Miejskiego w Dąbrowie Górniczej, jak i GDDKiA, prace przebiegają terminowo i już w trzecim kwartale bieżącego roku nad drogą powstanie kładka dla pieszych i rowerzystów. Kładki przy starej DK1 pojawiają się nie bez powodu, bo gdy remont w następnym roku się zakończy, droga, która dla wielu mieszkańców Dąbrowy Górniczej jest wygodną furtką w kierunku Warszawy, stanie się drogą ekspresową.
Na takiej drodze nie dopuszczamy do powstawania punktów kolizyjnych, stąd budujemy węzły bezkolizyjne. Tam, gdzie to jest niezbędne, powstają też kładki, tak aby ruch po drodze ekspresowej odbywał się bez zakłóceń, a piesi użytkownicy mogli bezpiecznie korzystać z tej kładki.
Przypomnijmy, że już wcześniej do użytku kierowców oddano odcinek w okolicach lotniska w Pyrzowicach. Powstanie również nowy przebieg S1, który poprowadzi aż do Bielska-Białej. Gdy cały remont się zakończy, popularna S1 będzie miała łącznie 135 km długości i bez problemu połączy Zwardoń z Pyrzowicami, jak również z autostradą A1. Bartosz Bednarczuk, Silesia Flesz.
Nowi mieszkańcy Tychów, którzy zmuszeni byli opuścić swoją rodzinną Ukrainę, postanowili posadzić 1500 białych begonii w ramach podziękowania za okazaną pomoc.
I my dziękujemy bardzo naszym braciom, siostrom. To jest bardzo mała praca, bardzo mała pomoc dla miasta, dla прекрасного зеленого miasta Tychy, żeby troszkę zrobić tą wiosnę pięknej i żeby mieszkańcy Tychów mogli zobaczyć nasze ці kwiaty, які ми dzisiaj посадили для них, саме для них.
Pomyśleliśmy o tym, że Polacy nam tak pomagają, mieszkańcy Tychów wspierają uchodźców z Ukrainy. Tyle pomogli, tak jak dziewczyny teraz mówią, że jak podziękowałam im, że przyszli w ogóle, to oni powiedzieli, ale my mamy za co dziękować. Także no, pomyślałam, że musimy jakoś coś zrobić takiego dla miasta, dla mieszkańców, jakieś, no nie wiem, chociażby jakkolwiek odwdzięczyć za to, co robią w ogóle dla tych kobiet z dziećmi, którzy przyjechały tutaj uciekając od wojny.
Rok temu mieszkańcy Tychów sadzili kwiaty ku pamięci osób, które zmarły z powodu COVID-19. Teraz w tym samym miejscu kwiaty sadzą obywatele Ukrainy, którzy uciekając przed wojną trafili na Śląsk.
Chcą w ten sposób symbolicznie podziękować mieszkańcom naszego miasta za pomoc, jaką otrzymali w ostatnich tygodniach. A za tą pomoc w imieniu pana prezydenta i całego zarządu miasta oczywiście serdecznie im dziękujemy, bo jest ona ogromna i trzeba przyznać, że w głównej mierze ciężar pomocy obywatelom Ukrainy, przy wsparciu oczywiście samorządu, ale przede wszystkim ten ciężar spadł na naszych mieszkańców.
Do Tychów przed wojną uciekło około 3000 osób. Wcześniej w tym mieście mieszkało już około 6000 Ukraińców.
Nowy mural w centrum Katowic. Autorem projektu jest Sebastian Bożek, któremu pomagają Kateryna Biszariewa i Dawid Siedlarz. To efekt akcji Galerii Katowickiej pod tytułem Ubrania pełne mocy, podczas której klienci oddawali ubrania. Każdy kilogram zebranych ubrań wspierał finansowo pomysł. Praca nad muralem trwa już od kilku dni.
Takie wątki przewodnie, które pojawiały się od samego początku, to nowoczesność, miasto współczesne, miasto przyszłości, miasto zielone. Stąd tak duża ilość zieleni dookoła. Akurat Katowice, wbrew stereotypom i skojarzeniom, są bardzo zielonym miastem, jednym z bardziej zielonych w Polsce, jeśli liczymy całą powierzchnię miasta. I również w tej takiej mieszaninie architektury, zieleni pojawia się postać kobieca, która nosi elementy stroju śląskiego.
Nowy mural znajduje się tuż przy wejściu na dworzec kolejowy. Jest malowany farbami, które mają same oczyszczać się z brudu, kurzu czy grzybów i pleśni. Projekt, który zostanie namalowany, internauci wybrali podczas głosowania na Facebooku.
Dziennie mniej więcej, zależy też od której zaczynamy, 8, 9, no czasami 11 godzin. Dzisiaj jest już piąty dzień, jak pracujemy. No i myślę, że zwykle Około 10 dni, plus, minus, czasami więcej, czasami mniej. To też zależy od pogody, często pada, nie pada. Tutaj akurat świeci słońce tak na ściany, że nam odbija mocno w oczy. <laughs> To nie widać przed 12, nie widać, co w ogóle robimy.
Kolejna edycja akcji Ubrania Pełne Mocy odbędzie się w dniach od 26 do 28 maja.
Jest to wsparcie działań proekologicznych, zwrócenie uwagi na to, że ubrania mogą ponownie trafić do obiegu i tak też się za sprawą tej akcji dzieje. Zwrócenie uwagi na to, jak ważna jest zrównoważona moda i zrównoważone podejście do mody. Natomiast z drugiej strony cel tej akcji co roku jest taki, żeby wspierać organizacje pozarządowe. W tym roku chcielibyśmy, żeby wsparcie powędrowało w stronę Ukrainy.
Nowy mural ma być gotowy 28 maja.
Piękna, słoneczna pogoda i do tego palmy. I nie jest to wakacyjny kurort, a rynek w Katowicach, na który po zimowej przerwie powróciły znane wszystkim mieszkańcom egzotyczne drzewa. A to oznacza tylko jedno: sezon letni rozpoczął się tu na dobre. Pojawienie się palm na rynku to nie lada atrakcja dla mieszkańców, którzy od rana odpoczywali na leżakach.
Bardzo, bardzo fajny klimat dają. Od maja do września człowiek się tak czuje prawie, że już w tropikach.
Bardzo dobrze, że są, tylko wie pan, no, to trzeba dbać, podlewać i no, nie rzucać petów tam <laughs> do tych doniczek.
Palmy na katowickim rynku to już prawie symbol. Pojawiły się tu w 2016 roku. Na początku wypożyczane były z gliwickiej palmiarni. Teraz należą już do miasta, a na okres zimowy przechowywane były w panewnikach w budynku oczyszczalni należącym do katowickich wodociągów.
Stały się takim już nieodzownym elementem tego wakacyjnego czy letniego krajobrazu miasta. W tym roku, w przeciwieństwie do roku poprzedniego, mamy 4 palmy. W zeszłym roku, wiadomo, były dwie, ze względu na fakt, że były one przesadzane do nowych donic, bo jak się okazało, palmy mają na tyle dobre warunki zarówno tutaj, jak i na tej hali magazynowej, że rosną cały czas.
Katowice to nie jedyne miasto, w którym znajdują się palmy. Przed Urzędem Miasta w Chorzowie od 2019 roku także jest egzotycznie.
Początkowo była tutaj tylko jedna palma, która została wynajęta przez miasto właśnie z powodu otwarcia nowego rynku w Chorzowie, ale na tyle spodobała się mieszkańcom, że prezydent postanowił, że ona zostanie tutaj na stałe. Później dołączyły do niej jeszcze dwie dodatkowe palmy. Teraz są trzy całe w komplecie.
Katowickie drzewa ponownie zostały ustawione przy sztucznej rzece. Jedna waży 2,5 tony. Palmy zarówno te na katowickim, jak i chorzowskim rynku stanowią egzotyczną ozdobę. Często też umilają mieszkańcom, jak i turystom odpoczynek w centrum miasta. Dlatego zostaną z nami do jesieni. Monika Taranczewska, Silesia Flesz.